Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Zaczniemy od rozpakowania prawdopodobnie mojej nagrody z konkursu Applanaut. Jak tą nazwę przeczytać? Naprawdę. Okej, jedziemy. Serdecznie dziękuję za konkurs i nagrodę, a teraz już zapraszam na odcinek. Siemanko. Wybaczcie mi, jest okrutnie zimno w warsztacie i nie mogę mówić, bo zamarza mi twarz. Ogólnie dzisiaj bierzemy się za enkoder wrzeciona. W poprzednich odcinkach odnośnie frezarki pokazywałem wam, jak montowałem ten enkoder. To jest enkoder samoróbka. Gdzieś tam umieszczę wam schematy do tego dziadostwa. Mam nadzieję, że ktoś sobie poprawi tą płytkę, doprowadzi ją do jakiegoś stanu używalności, bo jest naprawdę, powiedzmy, bardzo prototypowa. Zobaczymy, czy będzie działać. Powinna działać. Jeżeli chodzi o tarczę enkodera, to też będziecie mieli linki w opisie, żebyście mogli sobie to odwzorować. I oczywiście teraz robię to na frezarce, ale ten projekt już był sprawdzany na przykład na tokarkach niektórych, które wykonywałem, więc nie powinno być z tym żadnych problemów. No, przydałby się kamerzysta do tego, niestety nie posiadam takich ludzi w swoim zespole. No ale ja tutaj kręcąc wrzecionem powoduję, że te lampki na dole sobie migają. O, teraz świecą się wszystkie trzy. To są trzy sygnały, jakie potrzebujemy, żeby móc gwintować, szczególnie jeżeli chodzi o gwintowanie sztywne. Bo enkoder, no może nie sam enkoder, ale LinuxCNC musi wiedzieć, kiedy zmienia się kierunek obrotów, dlatego potrzebujemy sygnały A, B i indeks. Nie wystarczy sam sygnał indeks i A. No i odwzorowaniem tego, co tutaj widzimy, jest to, co widzimy tutaj w szafie. To jest płyta LPT od Marka. No i tak samo jak ja kręcę teraz wrzecionem, to tutaj widzimy, które lampki za co odpowiadają. Ta środkowa, co teraz się świeci, to jest indeks, bo na pełny obrót występuje tylko raz. No i teraz kręcąc w prawo, zapala się pierwsza z lewej, znaczy, że to będzie sygnał A, kolejna zapala się, to będzie sygnał B. W razie gdyby wam nie działało gwintowanie, to być może zamieniliście sygnały, może macie je na odwrót. Spróbujcie zmienić pinologię w LinuxCNC. Tu jakieś wygaszacze się włączają, no. Ten plik Właściwie plik, tą część pliku odpowiedzialną za enkoder zamieszczę Wam w opisie, o ile w ogóle mi to zadziała. Dobra, biorę się za próby konfiguracji tego enkodera. Tego nie będę nagrywał, bo na pewno nie wyjdzie mi to za pierwszym razem. Ale jak już uda mi się uruchomić, na pewno to gram kolejną część. Słuchajcie, nie ma to jak samemu podłożyć sobie świnię z płytką LPT. O ile udało mi się zmusić LinuxCNC do tego, żeby wreszcie zaczął działać, nie wywalał błędu. A było trochę problemów, bo enkoder dodatkowy gryzie się z enkoderem, który już mam, czyli z wędką. Tutaj też jest enkoder, jest on zaimplementowany w programie i teraz, gdy my chcemy dodać drugi, to już nie jest takie proste. Trzeba kilka rzeczy tam zmienić, a to może tam zaznaczę w plikach konfiguracyjnych, dopiszę odpowiednie komentarze, bo nawet instrukcja oficjalna zawiera błędy. Jest podana dla maszyny, która ma jakby 3 enkodery, a jest tam dość mocno namieszane. No ale teraz nawet nie jestem w stanie wam tego opowiedzieć, bo musiałbym to po prostu pokazać. Ale zobaczcie, co ja zrobiłem. Mam tutaj płytkę LPT od Marka ze starego projektu i coś tam kombinowałem. Prawdopodobnie chciałem wykorzystać te wejścia, co są tutaj na górze, ale podłączyć je nie do tego LPT, tylko do innego. I tu sobie taką kosteczkę przylutowałem. No i oczywiście już zapomniałem, że takie coś robiłem. Myślałem, że ta kosteczka po prostu służy do pominięcia optoizolacji. A ona służyła do tego, żeby optoizolacja działała. Sygnał wychodził na tą kosteczkę i z tej kosteczki szedł on na inny port LPT. Dlatego tutaj mam rozcięte ścieżki na tym porcie LPT. No i nic dziwnego, że enkoder mi w tej chwili nie działa, skoro nie dostaje sygnałów. Ale to jest dobry moment, żeby pokazać Wam, jak do tego doszedłem, że ta płytka nie działa. To Wam pomoże sprawdzić Wasze porty LPT właśnie w takich sytuacjach, kiedy wydaje Wam się, że wszystko podłączyliście dobrze, a jednak coś nie działa. Powinno coś być, jakiś sygnał. Nie wiecie, czy ten sygnał nie dochodzi do Waszego portu LPT, gdzieś się gubi po drodze. Mam nadzieję, że jakoś to będziecie widzieli. Wchodzimy sobie tutaj w maszyna i wybieramy na przykład pomiar HAL, ewentualnie pokaż konfigurację HAL. Może być pokaż konfigurację na przykład. Wchodzimy sobie w piny, bo tak będzie nam najłatwiej znaleźć. No i mamy tutaj nasz port szeregowy LPT. Jak sobie go rozwiniemy, To tutaj widzimy nasze wszystkie piny. Pin pierwszy i jest podane, które piny są w tej chwili w jakim stanie. I możemy albo sobie wyświetlić dowolny pin, tutaj wybierając go w sekcji Watch. Na przykład wyświetlimy sobie te, które mnie interesują, czyli 11, 10 i 15. Tu jest 15. Te piny mnie interesują, czy one działają. No i w tej chwili świecą się nam te lampki na żółto. Jako że problem może stanowić ta płyta, to po prostu ją pomijam. Zaczynam sobie od kabla, chociaż pamiętajcie, że kabel też może stanowić problem. Szczególnie jak komputer jest w trudno dostępnym miejscu, tak jak u mnie. I ruszając tym komputerem mogę po prostu poluzować wtyczkę, wtyczka się może wysunąć i zwyczajnie głupi problem, że nie ma styku na wtyczce. No i teraz dotykam sobie najlepiej do pinu 25, no i na przykład do 15. No i widać jest, że jednak sygnał dochodzi do naszego LinuxCNC. Czyli jeżeli ja tutaj inicjalizuję świecenie tej diody na płytce, czyli jeżeli ja kręcę enkoderem i te diody sygnalizujące migają, czyli oznacza to, że sygnał z enkodera wchodzi na tą płytkę. Jeżeli ja zwieram piny na wtyczce, która jest bezpośrednio w porcie LPT i LinuxCNC widzi ten sygnał, więc sygnał gubi się mi pomiędzy płytką a przewodem LPT, a sygnałem wejściowym z enkodera. No akurat to jest historia o enkoderze, ale możecie to sprawdzić na, że tak powiem, no, każdym innym elemencie, czy to będzie krańcówka home, limit, wyłącznik bezpieczeństwa. W ten sposób sprawdzicie swoje wejścia, no i taką drogą eliminacji znajdziecie w końcu przyczynę, co nie działa, dlaczego wasz sygnał nie jest odbierany przez wasz program. Jeżeli macie tak jak ja dwa porty LPT, to tutaj będą oczywiście dwa porty LPT. Zaraz wam to pokażę, bo teraz mam inną konfigurację włączoną, bo myślałem, że może coś namieszałem, instalując właśnie dodatkowe pliki w halu. Odpalam konfigurację mojej maszyny, czyli tej frezarki, którą tutaj widzicie. I wchodzimy sobie znowu w maszynę. No, może być pomiar HAL.
Bo przy pomocy pomiar HAL też możecie oczywiście to sprawdzić, nie? No i macie albo piny, albo sygnały, w zależności co Was interesuje. <clears throat> Na przykład ja bym chciał wiedzieć, czy występuje u mnie sygnał wrzeciono faza pierwsza. No to jest z enkodera właśnie. On się tak nazywa, oczywiście on jest pod danym pinem. I w momencie, gdy mam załadowane w programie dwa porty LPT, to zobaczcie, że pierwszy port LPT, tu macie, nie? Port 0, no i są piny. To jest port pierwszy, ale jest też załadowany drugi i jest to samo port, ale tu jest już jedyneczka i są podane znowu piny od jednego do kolejnych. Jeżeli bym teraz w halu dopisał jeszcze trzeci port, no to by była po prostu dwójka i tak dalej. I to jest jeden z kolejnych najczęstszych błędów, że podpinamy nasz sygnał na przykład enkodera na porcie LPT oznaczonym jedynką, a szukamy sygnału na porcie LPT oznaczonym zerem. Tak jak powiedziałem, tutaj sprawdzaliśmy sobie po numerze pinu wejściowego, ale możemy też sprawdzać po sygnale. Na przykład ja założyłem, że sygnał wrzeciono faza B będzie na pinie 15. Ale mogłem się pomylić, na przykład mogłem źle podłączyć jakiś kabelek, czy no źle przypisać ten pin i przypisałem na przykład zamiast 15 do innego pinu. Więc ja sprawdzam sobie, czy pin 15 faktycznie inicjuje mi sygnał spindle faza B. No i jak widać, zmienia się między true a false. Czyli znaczy się, że ten pin faktycznie odpowiada za ten sygnał. Dobra, ja naprawiam tą płytkę, łączę te połączenia. No i zobaczymy. Znając życie, na pewno jeszcze <laughs> nie uda mi się uruchomić. Na pewno jeszcze będzie jakiś problem. Ok, naprawiłem płytkę, tak mi się przynajmniej wydaje. Sprawdzimy sobie, czy faktycznie tak jest. Wchodzimy maszyna. Pokaż konfigurację HAL. Tutaj sobie wejdziemy w piny. Porty. No i tu znowu jest to, co mówiłem. Mam teraz dwa porty, czyli mam port 0 i port pierwszy. Tu sobie wejdziemy w watch. I mam to na porcie zerowym, tak mi się wydaje przynajmniej. I z tego co pamiętam, mam użyte piny 10, 11 i 15. Dodatkowo możemy wejść sobie tutaj Signals i znaleźć sygnały. Spindle index, spindle A i spindle B. Dzięki temu zobaczymy, który sygnał jest przypisany któremu pinowi. Bo oczywiście tych trzech sygnałów z enkodera szukamy. W tej chwili enkoder jest ustawiony tak, że wszystkie trzy sygnały są aktywne. Tutaj widać, świecą się wszystkie trzy diody, czyli akurat tak są szczeliny ustawione, że jest na indeksie, na A i na B. Tutaj też świecą się wszystkie trzy diody. No i teraz ja tutaj będę kręcił ręką wrzeciono. No i zgasiłem indeks. Tutaj też indeks się nie świeci. No i zgadza się, indeks się ma nie świecić. Sygnał został wykryty na pinie 10. Kręcimy sobie dalej. Teraz zgasły wszystkie. Wszystkie są aktywne. Pomalutku. Zapaliła się jedenastka. Jest to faza A. No i tutaj świeci się jedna dioda. No i teraz aktywna jest faza A i B. I teraz samo B. Ok, czyli teoretycznie LinuxCNC widzi sygnał z naszego enkodera, co mnie bardzo cieszy. Być może uda się za chwilę uruchomić pierwszy cykl gwintowania. Ok, maszyna jest włączona. Możemy jeździć osiami. Chyba wszystkiego naraz nie uda mi się pokazać, żebyście widzieli. Ok, wybazujemy sobie maszynę w tym miejscu. W tej chwili to nie ma dla mnie większego znaczenia. Chodzi tylko o to, żebym mógł zadawać komendy z MDI. No i złapiemy sobie jakiś Z 0, Z ustaw offset w tym miejscu. I teraz tak, falownik wrzeciona w ogóle jest niepodłączony. Będę próbował inicjować ruchy wrzeciona ręką. Ale dopóki nie zadamy komendy M3 z jakimiś obrotami, no to będziemy otrzymywali błąd podczas cyklu gwintowania, że wrzeciono nie jest włączone. Tak więc ja sobie przejdę do MDI-a i dam tutaj M3 S20. No wrzeciono, tak jak mówię, nie kręci się, bo falownik w ogóle nie jest podłączony. I teraz wybiorę sobie cykl gwintowania sztywnego. To jest M33.1, głębokość Z-30, K to jest skok, skok 3. Chodzi o to, żeby było dobrze widać, czy oś się porusza, czy nie.
Dobra, to wybiorę. No i teraz w sumie nic się nie dzieje, bo maszyna czeka jakby na sygnał indeks, żeby rozpocząć gwintowanie. W ogóle czeka na rozpoczęcie obrotów, tak? No więc ja tutaj wrzecionem kręcę ręką. I w momencie, gdy oś złapała sygnał indeks, no to rozpoczął się ruch wrzeciona. Na pewno słyszycie to trzeszczenie, to nie trzeszczy wrzeciono, to pracuje oś Z. Zresztą spójrzcie tutaj <clears throat> na monitor. Gdy ja kręcę wrzecionem, to chyba nie będzie widać jednocześnie, chociaż może. Zmieniają się wartości w osi Z. Cały czas kręcę w prawo. Gdy dojdziemy do minus 30, nastąpi jakby sygnał z LinuxCNC o zmianie kierunków obrotu i wtedy ja zacznę kręcić w drugą stronę, no i wrzeciono powinno się cofać do góry. Właściwie cała oś Z powinna cofać się do góry. No i tak też się stało. Bardzo żałuję, że nie mam teraz pomocnika, który by to nagrywał. Jesteśmy teraz na pozycji minus 1 i w momencie, gdy wyszedłem na pozycję początkową, no to maszyna przestała reagować. Zobaczcie, teraz kręcę wrzecionem. Już nie słychać tego trzeszczenia, znaczy, że oś Z nie jedzie. Teraz podłączę sobie falownik. No i spróbuję wykonać to samo już na obrotach wrzeciona. Ok, falownik mam podłączony. No i spróbujemy zrobić ten cykl, no może nie do końca z automatu, ale z MDI-a. Mamy tutaj podstawowe komendy od M3 S20, może dam trochę wyższe obroty, potem G33.1 Z-30 skok 3, no i potem zatrzymam obroty. Aha, i zaczynam z pozycji Z plus 5. Po zakończeniu gwintowania jakby ten cykl G33.1 wraca do tej pozycji, z której zaczynał. S40 wyślij.
Ok, nasze wrzeciono teraz pracuje. To jest to ta chińska oprawka do gwintowania. Mam nadzieję, że uda się przetestować. Jak widać, enkoder teraz sobie działa. Przy tych obrotach jeszcze jesteśmy w stanie zobaczyć miganie diodami. No i teraz wybieram sobie właśnie tą funkcję gwintowania i aktywuję. Jak widać, cały czas poruszamy się w osi Z na minus. Ruch jest sprzężony z obrotami wrzeciona. No i dojechało do 30 na minus i teraz wycofuję nasz gwintownik z materiału. No i zakończyło nasz cykl gwintowania. No i wrzeciono nadal się kręci, ponieważ nie było komendy zatrzymaj wrzeciono. Ja sobie je teraz zatrzymam. No i pozostało mi wykonać test już z narzędziem, bo do tej pory to był test na sucho. Najpierw spróbujemy w kawałku drewna, żeby nic nie zniszczyć. A już później, jak ogarnę te wszystkie przewody, podłączę tutaj niektóre rzeczy na stałe, to będziemy testowali już to w metalu. Oczywiście, żeby gwintować, muszę najpierw wywiercić otwór. I tu mamy tą oprawkę z Chin, jeszcze nie używana, jeszcze nie montowana. Obiecałem wam przetestować, wziąłem tą nieco droższą, która niby jest precyzyjniejsza. Zmierzymy bicie i zobaczymy, czy faktycznie jest tak, jak powiedział producent. Jak widzicie, bicie mamy około 4 setek, czyli jest całkiem przyzwoite, no jak na stosunkowo tani chiński uchwyt. Na pewno uchwyt z Bizona na BT30, precyzyjny, kosztowałby dużo więcej. Nie jestem pewien, jaką dokładność deklarował sprzedawca. Zobaczycie sobie to w linku w opisie, wtedy ja też sobie przypomnę. A my póki co próbujemy się uzbroić do jakiegoś gwintowania, no i wiercenia.
No i słuchajcie, tym oto sposobem mamy kolejny sukces i kolejny krok milowy, jeżeli chodzi o dokończenie tej frezarki. Oczywiście teraz, tak jak mówiłem, to wszystko jest pospinane na krótko, ale już wiemy, że działa, że zdaje egzamin. Teraz wystarczy tylko poukładać kable i te elementy, zarówno wędka MPG, jak i cykle gwintowania, no to już nie jest problem dla tej maszyny.
Tak samo i widzicie, że automatyczna wymiana, co prawda jeszcze nie do końca automatyczna, bo nie ma magazynu, ale już samo to, że można przy pomocy jednego przycisku szybko i precyzyjnie zmienić narzędzie. Jak widzicie, wystarczyło, że zmierzyłem to narzędzie tylko raz, wpisałem długość do tabeli, no i teraz mogę te narzędzia na zmianę zakładać i wyjmować do wrzeciona i maszyna zna już ich długość, nie trzeba ich za każdym razem mierzyć. No nic, ja się biorę, jeszcze mam parę filmików do nagrania tutaj dla Was, takich króciutkich, na szybciutko, bo już przestaję czuć moje nogi i ręce, bo jest tak zimno. No ale akurat dzisiaj mam trochę czasu, żeby to dla Was porobić. No i trzeba będzie też tą maszynę w końcu po lekku składać, te wszystkie kabelki poupychać tak jak powinno być. Ale ja już się niezmiernie cieszę, że udało mi się osiągnąć to gwintowanie. Trochę podchodziłem do tego jak pies do jeża. W sumie nie wiem dlaczego, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy uruchamiam cykl gwintowania na jakiejś maszynie i zawsze mi się to udawało i szło to dosyć sprawnie. No i dzisiaj oprócz tam kilku drobnych problemów udało mi się to uruchomić. Dobra, tak więc gwintowanie mamy załatwione. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jeżeli macie pytania, no to wiadomo, od tego są komentarze. Napiszcie, zapytajcie się, coś poradzimy, coś doradzimy. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!